Rozmowy wewnętrzne. Podcast o świadomości i rozwoju prowadzony przez Olgę Butkiewicz.
I Ewę Wrotek. Wiele nas dzieli, ale jeszcze więcej łączy.
Dwa pokolenia i dwa punkty widzenia. Dzisiaj porozmawiamy o lustrach. Co to w ogóle znaczy, że ktoś jest naszym lustrem? No właśnie, co to znaczy? Ewa, opowiedz mi o tym trochę.
Jeżeli chodzi o zasadę lustra, to ja bardzo długo nie mogłam jej zrozumieć. Buntowałam się, się przeciwko niej długo. Twierdziłam, że to jest jakaś bzdura, w ogóle jaka zasada lustra, bo mój um, naczelny przykład odnośnie lustra był w ogóle bez sensu, a wtedy myślałam, że jest wspaniały i to się w ogóle kupy nie trzyma.
Hmm.
Jednak jak zrozumiałam, czym jest zasada lustra, to twierdzę, że tak, trzeba ją znać, warto ją znać, bo naprawdę ułatwia życie i bardzo pomaga w, we wzroście, w poszerzaniu świadomości. Czy też też miałaś jakieś oburzenie, jakieś bunty w tym temacie?
Hmm, myślę, że to jest mocno powiązane z radykalną odpowiedzialnością, bo dopiero zrozumiemy zasadę lustra, jeżeli pozwolimy sobie na tą radykalną odpowiedzialność za swoje życie. I może, może powiedzmy, czym ta zasada jest najpierw.
Więc zasada lustra polega na tym, że każda osoba czy sytuacja, która wzbudza w nas emocje, jest, pokazuje nam nasze relacje z nami, odbija nam nasze relacje ze sobą. To mogą być i dobre rzeczy, i te, które nam się nie podobają. Tylko te dobre oczywiście nas ucieszą i, i, i potwierdzą nasze zdanie na ten temat. Ale głównie chodzi o te właśnie niefajne, żebyśmy zauważyli, co, co w sobie mamy do przepracowania, niefajne słowo, do zintegrowania, do zauważenia, do uświadomienia, do ukochania rzeczy, które nam zaburzają relacje z sobą samymi. Czy ty też w ten sposób to rozumiesz, Olga?
Tak, ale ja bym to jeszcze bardziej um, uprościła, że wszystko, co nas spotyka, jest odbiciem nas, jest odbiciem naszego wnętrza, czyli nieważne, czy sytuacja, czy osoba, czy nie wiem, no po prostu wszystko jest nami na zewnątrz.
Mhm. Tak, tylko myślę, że to, to, że to coś musi budzić nasze emocje, to też jest istotne, bo jeżeli jest obojętne, to, to niekoniecznie.
I yy, tak, niekoniecznie. Mm, niekoniecznie. Właśnie tutaj zawsze miałam z tym kłopot, no bo już o tym mówiłyśmy, tak jak wewnątrz, tak na zewnątrz. I to jest prastara prawda, mm, która dotyczy wszystkiego.
Co w nas, to na zewnątrz. I masz rację, jeżeli spotykamy jakąś sytuację, która nas doprowadza do szału albo, e, nie wiem, do, do płaczu, to ewidentnie uruchamia w nas coś. No i jeżeli potraktujemy tą sytuację jako lustro, to zobaczymy, co ona w nas porusza, jaką strunę i gdzie ta struna prowadzi.
Pięknie to powiedziałaś. Tylko wiesz, nieraz usłyszałam takie pytanie właśnie odnośnie tego, chcę to podrążyć, chcę być złym policjantem. E, mm, no ale przecież ja nie odpowiadam za głód dzieci w Afryce.
Śmiało.
To co to pokazuje mi we mnie? No i co ty byś odpowiedziała na to?
Mm, no właśnie, <laughs> nie wiem. Ja bym, e, tak myślę, że hmm, o, okej, to zależy. To zależy, w którym miejscu jesteśmy, bo jeżeli mm, bardzo mocno przejmujesz się takimi rzeczami, a, i no bo wiadomo, pewne rzeczy w życiu są, po prostu są, tak jak głód dzieci, albo wojna, albo przemoc, to się dzieje, tak? Ale jeżeli to w tobie porusza bardzo dużo, to można sobie zadać pytanie, co we mnie głoduje, na przykład, tak? Jeżeli ten głód mnie tak doprowadza do takiego stanu, że nie mogę spać, nie mogę żyć, nie mogę cieszyć się życiem, co we mnie głoduje? Albo jeżeli wojna mnie rusza, gdzie we mnie jest wojna? Co się dzieje we mnie?
Co z, z czym, z czym w sobie walczę?
Tak, z czym w sobie walczę? No i to może być bardzo trudne do ogarnięcia umysłem, e, ale no ja tak, ja tak myślę.
Mhm.
Myślę, że tak jest.
Myślę, że masz rację, dlatego teraz tak, jak ty mówisz, to mi tak a, się układa ładnie. Przecież skoro wszystko jest efektem naszych, naszej manifestacji, naszych wyobrażeń, wszystko jest, sami stworzyliśmy, to ta wojna, która się toczy w nas, właśnie się pokazuje na zewnątrz. Oczywiście to nie jest efekt um, emocji, myśli jednej osoby, tylko wielu.
Mhm.
Wielu z nas ma w sobie właśnie różne takie walczące rzeczy i to się później, może ja to mówię bardzo uproszczenie i to będzie takie trochę kontrowersyjne, ale tak to się później może manifestować na zewnątrz właśnie w świecie zewnętrznym. Na zewnątrz w świecie zewnętrznym. Bardzo dobre zdanie.
Mhm.
E, to jest kontrowersyjne, bo jednak jesteśmy wychowywani od małego, że świat już taki jest. Świat taki jest, świat taki jest. I dojrzewamy w tym przekonaniu, że świat jest w ogóle jakimś tworem odłączonym od nas samych. No i to jest nic bardziej mylnego. Przecież my jesteśmy wszyscy ze sobą połączeni i wszyscy w mniejszym lub większym stopniu mamy na siebie wpływ, tak? Te pola morficzne, te pola elektromagnetyczne, którymi jesteśmy, które zasilamy, one na siebie wchodzą, one się łączą, one się przenikają i tworzymy kolektywną świadomość, tak? No bo każdy z nas gdzieś tam na samym końcu, w tej najmniej, jakby w tej warstwie najbardziej prawdziwej jest tylko i wyłącznie czystą świadomością. Więc tworzymy tę świadomość kolektywną również. I masz rację, im więcej wewnątrz nas wojny, walki, tym więcej tej wojny na zewnątrz. Im mm, jakby bardziej siebie nienawidzimy, tym więcej tej nienawiści widzimy na zewnątrz.
To, to nie jest tylko to, że my ze sobą walczymy. To jest właśnie to, co powiedziałaś teraz jako drugie, że też ta nienawiść i parę, parę innych rzeczy, które dzieją się w nas, nie ze wszystkich nawet sobie sprawy zdajemy i to później tworzy takie efekty na zewnątrz, jakie widzimy. Efekt um, emocji wielu osób.
Mhm.
A to, że się przenikamy, to jest na to dowody są w każdym momencie naszego życia, chociażby właśnie to splątanie między ludźmi. Myślimy o tych samych rzeczach, zadziewają nam się podobne rzeczy. Myślę o kimś i ktoś do mnie dzwoni, coś u mnie w emocjach się dzieje, ty masz to samo.
Mhm.
Może nie dziś, może na drugi dzień, ale to są ewidentne dowody na to, że, że jesteśmy wszyscy ze sobą splątani, tylko nie ze wszystkimi naturalnie jednakowo.
Mhm. E, cytat, a, który mi się tutaj teraz nasuwa, to jest: chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. E, bo no jeżeli zaczniemy od siebie i ułożymy sobie to, co w nas mm, cierpi, no bo jakby tak, nienawiść do siebie to jest wynik cierpienia. Wojna w sobie to jest wynik cierpienia. E, i braku miłości przede wszystkim, tak? Więc jeżeli dokochamy te swoje wewnętrzne dramaty, to to się przełoży na zewnątrz. I gdyby każdy człowiek zajął się sobą i zaczął zmieniać świat od siebie, no to byłoby zupełnie inaczej, prawda?
Zdecydowanie, bo to, co robimy, wpływa też na nasze otoczenie.
Mhm.
I jego wnętrze odbiłoby się wtedy na zewnątrz i te lustra by pokazały właśnie coś zupełnie przeciwnego niż teraz pokazują.
Mhm. No tak, ale może wróćmy do mm, tego, jak patrzeć na to w praktyce, bo wyszłyśmy trochę na takie klimaty szerokie, <laughs> a może zejdźmy właśnie do jednostki.
A każdego, tak, bo każdego jednak interesuje bardziej on sam niż, niż świat jako cały.
Kolektyw. <laughs> Tak.
Tak.
No więc tak, może tutaj przytoczmy pytanie, które ostatnio dostałaś na temat właśnie lustra.
Co jeśli jest, ktoś jest dla nas miły, a drugi nie jest miły? Który wtedy jest naszym lustrem? I co ty na to mi odpowiedziałaś? Bo ja tobie to pytanie powtórzyłam. I co ty powiedziałaś na to?
I ja powiedziałam, że każdy jest naszym <laughs> lustrem. I w zasadzie powiedziałam to, co powiedziałam na początku, ale to powtórzę. Jeżeli ktoś miły dla nas um, rusza coś w nas w środku, no to jest naszym lustrem, tak? Bo tutaj mogą być dwie opcje. Bo ktoś może nam powiedzieć coś miłego i my to możemy przyjąć, tak? Albo możemy <laughs> uznać, że kłamie. I bo no, mało osób potrafi przyjmować komplementy, prawda? Trudno, czasem jest trudno przyjmować komplementy, więc ten komplement może nam pokazać właśnie, w którym miejscu my w to nie wierzymy. A gdzie my w to nie wierzymy, tak? I to jest właśnie lustro, które pokazuje nam, co jest do ogarnięcia w tym temacie. A druga strona, czyli osoba, która jest dla nas niemiła, to też jakby są dwie opcje. Albo to nas bardzo rusza, albo spływa po nas, no bo to, że ktoś będzie dla mnie niemiły i powie mi, powie mi ty taka i taka, no to jeżeli, tylko jeżeli ja mu uwierzę i uznam, że mówi prawdę, no to się tym przejmę, tak? E, oczywiście tutaj osoby, które są nam bliskie, mówią nam smut-, jakby przykre rzeczy, to jest inna kategoria, ale wróćmy do tego przykładu. No i jeżeli to po mnie spływa, no to po mnie spływa, okej, ale jeżeli on do mnie powie coś niemiłego i to właśnie poruszy jakąś strunę, to oznacza, że tam jest coś nie do końca okej. Czyli mimo, że wiem, że to coś miłego, co on powiedział, nie jest prawdą, ale mnie poruszy, to oznacza, że to jest miejsce właśnie do zaopiekowania się, do przepracowania, to może złe słowo, ale do takiego zwrócenia na to uwagi.
I zrobienia z tym, co, co należy, w zależności od tego, czym to jest.
Tak.
Jeżeli, jeżeli ciebie to nie rusza, to znaczy, że to nie jest twoje, bo jest takie powiedzenie, ja się z nim zgadzam. Jeżeli coś cię, coś porusza coś w tobie, to jest twoje, to należy do ciebie, tak? I, a jeżeli cię nie, nie, nie poruszyło, to znaczy, że to należy do tej osoby, że to on coś, coś swojego pokazuje tym, tym, tym czymś, tym zachowaniem, tymi słowami w tej sytuacji.
Tak. Mhm. No ale gdybyśmy weszły w to jeszcze głębiej i założyły, tak jak zakłada się w manifestacji, że każdy jest nami wypchniętymi na zewnątrz, no to w takim razie co to będzie oznaczać?
To znaczy, że każdy nam coś pokazuje.
No tak, pokazuje. I co? I możemy to traktować jako jed-, jakiś nasz aspekt, który się zamanifestował nam przed oczami, żeby pokazać nam coś, co jest do uzdrowienia na przykład?
A, to znaczy, ja się nie zgadzam w tu, w tym, z tym, że każdy, każdy, kto budzi jednak emocje, tak, to jest moje odczucie. Nie każdy, każdy, bo bezpośrednio nie jesteśmy związani z, osiem, z ośmioma miliardami ludzi na świecie.
Mhm.
Bo to jest, ja jestem z tobą, z moim środowiskiem, to środowisko zahacza kolejne środowisko, ale gdzieś tam ileś tych, tych środowisk dalej, to już nie jest moje, tak?
Mhm. No tak.
I tak jest moje zdanie, że nie każdy, każdy dosłownie, tutaj ja bym powiedziała, że to jest trochę przekłamane w moim rozumieniu, ale właśnie to, co budzi moje emocje.
Mhm. Albo dyskomfort.
Bo to mi, to mi, to mi coś pokazuje, tak, to mi coś pokazuje. A mm, też, też wszystko ma dwie strony, tak? To jeżeli, to jeżeli ktoś coś, coś, coś ktoś mówi mi niemiłego, czy sytuacja wynikła między nami niefajna i mnie to nie rusza, to znaczy, że to należy do, te, do tej osoby. Tak to wygląda w moim rozumieniu. A ty co myślisz o tym, że każdy jest wypchnięty tobą? Wypchniętym tobą?
E, b-, ja myślę, że się przychylam do twojego punktu widzenia na ten temat, bo właśnie to są rzeczy, które jeszcze chyba mi gdzieś tam trudno ułożyć w dobre szufladki, mm, i do końca to objąć. Rozumiem, znaczy rozumiem, <laughs> nie rozumiem, tylko może rozumieniem, <laughs> ale tak, sercem, ale myślę, że też nie trzeba wszystkiego tak, a, analizować i kumać i myślę, że to kierowanie się zasadą lustra jest na pewno bardzo poszerzające świadomość i rozwojowe, bo jeżeli rzeczywiście To tak jak mówiłam, wiąże się z odpowiedzialnością, no bo nie, w tym momencie nie możemy zrzucić na kogoś, o, on taki śmaki i mi tak, tak i tak powiedział.
Sercem.
Wyobrażasz to sobie? No jak on mógł? Nie. W tym wypadku ja wiem, że okej, ta osoba się źle zachowała, powiedziała coś, czego nie powinna. I być może wynikało to, zazwyczaj wynika to z głębokiej rany wewnętrznej, ale to, jak ja na to zareaguję, to już jest moja strona. I czy porusza to we mnie rzeczy, które są do utulenia, których wcześniej nie widziałam? Czy porusza to we mnie może tylko po prostu serce na zasadzie takiej, że tak jak mówiłam, jeżeli ktoś bliski powie mi coś niemiłego, no to to boli. <laughs> Nieważne, czy w to wierzymy, czy w to nie wierzymy, to i tak boli, no bo to jest nasza bardzo bliska osoba. Um, no właśnie i, i, i takie podchodzenie do tego w ten sposób myślę, że może nam bardzo dużo dać, bo nauczyć nas tego właśnie odpowiadania, a nie reagowania.
I fajnie jest też mieć w takiej sytuacji kogoś drugiego, bo przecież my mamy bardzo często, nie? Bardzo często jest tak, że opowiadasz mi coś, czy ja tobie i tak się bulwersuje jedna czy druga, no bo ktoś coś powiedział i często ja do, mówię tobie, a co to ma tobie pokazać?
Mhm. Mm, ej, szczerze mówiąc, bardzo tego nie lubię.
Czego ty... Ja też tego nie lubię, bo ty mi też tak mówisz, ale, ale no parę kroków poczyniłyśmy dzięki tym uwagom, bo jak człowiek jest w emocjach i jestem zbulwersowana, bo, bo ktoś się nie tak zachował, to i ty mnie tak do pionu stawiasz wtedy i mówisz, a co to w tobie ma, co to tobie pokazuje?
No.
I ja wtedy tak zatrzymuję się, staję w tej, w tym momencie właśnie tu i teraz, w uważności i już zmienia, mało tego, że emocje opadają, bo zmienia się kierunek mojego myślenia, to już emocje opadają, ale już patrzę, gdzie to jest we mnie, czego to, to, co to mi pokazuje we mnie, tak?
Mhm.
I podwójna korzyść. Wynika z tego, że podwójna korzyść, bo i się człowiek uspokaja i szuka tego, co powinien zauważyć. Ja uważam, że to jest bardzo cenne, chociaż wcale też nie powiem, że to tak kocham.
Tak. Nie, no to jest bardzo cenne, tylko ja mówię, że tego nie lubię, bo był przecież taki moment, że o, codziennie słyszałam od ciebie to pytanie. I, i ja wiem, że to jest jakby dla mnie ważne, żebyś ty mi zadawała te pytania, no ale moje ego tego bardzo nie lubiło, nie lubi. Jakby teraz już jest trochę inaczej, po prostu jak to się wydarza od czasu do czasu, to jest to spokojnie do przełknięcia, ale jak masz taki moment, że to jest codziennie albo jakaś tam Sytuacja jedna, druga, no okej. Ale no.
No to wiesz co? No mów.
Yy, ale dzięki tym pytaniom, nie wiem, czy pamiętasz, bo ja teraz sobie zdałam sprawę, doszłyśmy do dwóch czy, dwóch czy trzech bardzo a, transformujących odkryć.
Nie pamiętam, o które ci chodzi.
Nie pamiętasz? Ja mówię o...
Za dużo tego było.
E, <laughs> za dużo tego było. O docenianiu siebie, że ktoś inny mnie nie docenia. I ty mi wtedy zadałaś pytanie, a gdzie ty siebie nie doceniasz? A, albo że ktoś nie bierze mnie na poważnie. A gdzie ty siebie nie bierzesz na poważnie? I to są...
Oj kurczę, aż w kolanach to czy poczułam teraz.
Tak, ale to są takie mocne pytania właśnie. Naprawdę, ja też teraz mam dreszcze, ale a ciary. I tak, tak było. Gdzie ja siebie nie biorę na poważnie? I jak usiadłam z tym pytaniem, to aż mi się zachciało płakać, bo zrozumiałam, że w paru mm, sferach nie traktuję siebie poważnie. Bo coś tam, bo coś tam. No wiadomo, to jest związane z wieloma czynnikami zazwyczaj, ale no tak.
I, i to jest też tak, że jak ja tobie to zadam, to pytanie zadam, to ja automatycznie zaraz się w tym samym temacie zastanawiam nad sobą.
Mhm.
Czy ja, czy ja to też robię i gdzie to robię? Bo, no bo tak, tak po prostu mamy, że jak coś kogoś dotyczy i jeszcze bliskiego, to też, też to się prze-, przekładamy zaraz na siebie.
Mhm.
<clears throat> I teraz jak mówisz, że ciebie to tak bardzo ruszało, tego mi nie mówiłaś, to było gdzieś w środku w tobie, ale to też jest dla mnie wskazówka, żeby może bardziej uważnie to robić, bardziej dyplomatycznie, ale też,
Nie, nie, to nie, no bo to <laughs> nie da się zadać inaczej pytania, a co w tobie to pokazuje? No nie da się tego inaczej zadać. To jest po prostu kwestia tego, że em, ja uważam, że dobrze mieć osobę, która cię stawia do pionu, tak jak to nazwałaś, i pokazuje ci, że halo, halo, nie zrzucaj odpowiedzialności na tą drugą osobę. Sprawdź w sobie, spójrz w siebie. I to jest okropne, niewygodne, no bo wymaga wysiłku i sta- jakby przyznania się sobie do tego, że to ja nawalam, to ja robię coś nie tak, jakbym chciała, albo tak, że jestem nieidealna.
że jesteś nieidealna.
No.
Ale skoro przyszła do mnie taka myśl, to znaczy, że też powinnam się nad nią pochylić, bo gdzieś mogę być zbyt obcesowa. Bez powodu żadna myśl do nas nie przychodzi, tak?
Oczywiście. No, to jak uważasz?
E, <laughs> I co jeszcze chciałam powiedzieć?
<chuckles>
Aha, że w trakcie mm, poszerzania świadomości, w trakcie wzrostu często będzie tak, że będą rzeczy niewygodne dla nas, ego się będzie buntowało, bo, bo to są ciągłe zmiany, a nasze ego nie lubi zmian.
To są, to są małe śmierci.
I w ogóle jakże to, nie jestem idealna, nie jestem doskonała, to tak nie może być.
Mm.
Ego myśli, że jest wszystko cacy i tak musi zostać już na zawsze.
To są małe śmierci ego. Każde takie pytanie to jest mała śmierć. Śmierć takiej iluzji, a wyobrażenia tego, kim jesteśmy. I to nie jest łatwe, e, i wymaga odwagi. Wymaga odwagi i wymaga postanowienia, że patrzę w tę stronę, mimo że chcę zamknąć oczy. No ale inaczej się nie da.
A ja chciałam... Nie da się. A ja chciałam taką dygresję wtrącić, bo jak o tej śmierci powiedziałaś, ostatnio tak zauważam, jak bardzo symbolicznym słowem jest śmierć. Ono wcale niekoniecznie musi oznaczać śmierć i śmierci fizycznej.
Mhm.
To, że kładziemy się spać, usypiamy, rano wstajemy, to, to tak można też symbolicznie powiedzieć, że umieramy, rano się rodzimy na nowo.
Mhm.
Jest tyle tych symbolicznych momentów śmierci, że to słowo jest takie wcale nie takie, nie takie okropne, jak kiedyś się wydawało. Ale to tylko taka dygresja.
Mm, nie jest. A i w ogóle ja myślę, że jak człowiek się trochę z nim oswoi, to mu łatwiej podejmować te odważne decyzje, bo no nie, nie da się wejść w nowe, trzymając starego. Trzeba zrobić miejsce, trzeba puścić to, co nam już nie służy. I kurczę, to jest, to jest śmierć. No, to jest śmierć. Tak jak, tak, tak jak mówiłam, ja w, w lato, późne lato miałam przez miesiąc czy dwa cały czas poczucie, że ja umieram w środku.
Tego starego.
Nie fizycznie, ale jakoś tak mentalnie. I rzeczywiście umierały we mnie stare przekonania, uwie-, u-, uwierały, <laughs> które mnie uwierały. Umierały we mnie programy, które już nie były mi potrzebne. I to jest trudne. <laughs> Bywa trudne. Dlatego jednak właśnie fajne w jodze na przykład jest to, że na końcu mamy szawasanę, czyli pozycję trupa, w której się nie ruszamy. I już dla niektórych ułożenie się w pozycji trupa bywa trudne, a jednak no, śmierć jest częścią życia, nie?
Śmierć ciała fizycznego zaznacz.
Tak, ale nie, ja myślę, że też śm-, śmierć ciała fizycznego tak, ale śmierć, te takie małe śmierci, nawet codzienne, no my cały czas się zmieniamy.
Mhm.
Tamta Olga, która żyła dziesięć lat temu, już jej nie ma.
A
Ale tamtej Olgi to nawet fizycznie już nie ma, bo co siedem lat się zmienia każda komórka w naszym ciele.
no tak. Więc wszystko umiera i rodzi się na nowo.
I to jest piękne. I to nam pokazuje natura, przyroda.
Tak.
Wystarczy z niej czerpać.
Tak.
I to, to tak może być, mm, tylko nie wiem wtedy, kto dla kogo lustrem jest, jak my czerpiemy z przyrody. W każdym razie możemy się na niej wzorować.
Myślę, że myślę, że jesteśmy częścią przyrody i podążanie za jej cyklem nikomu złego nic nie wyrządziło. Czy to było po polsku?
O, zdecydowanie odwrotnie.
Tak.
Same dobre rzeczy.
Same dobre rzeczy. All good things. Więc co? Pytajcie się siebie, co mi to ma pokazać? Co ta osoba chce mi powiedzieć? A jaki aspekt mnie właśnie się ujawnił? Co mi to pokazuje?
To nie zawsze jest dosłowne. Nieraz trzeba troszeczkę wyobraźni użyć, żeby zauważyć gdzieś jakąś przenośnię. Jak ktoś na mnie nakrzyczy, to nie jest dosłownie, że ja na siebie krzyczę, tak?
Mhm.
Ale że jestem dla siebie niemiła, że siebie nie szanuję, że różne mogą być rzeczy.
Tak. E, ja, ja myślę, że akurat w takich sytuacjach zawsze jest jakieś na przykład jedno słowo albo jedna rzecz, do której się przyczepimy. A, bo jest jakaś na przykład kłótnia, no i wiadomo, pójdzie, pójdą, y, przekleństwa na przykład, e, podniesiony głos, jakieś słowa, no i my nie czepiamy się tego ogółu jako ogółu, tylko zawsze jest jedna rzecz, która nam zapada najbardziej w pamięć. I ta jedna rzecz właśnie jest drogowskazem, moim zdaniem.
Jedno słowo, które nas najbardziej uderzy.
Tak, dokładnie tak. Coś, co nas najbardziej uderzy.
A wiesz, że nie myślałam pod tym kątem. Tym, w ten sposób nie myślałam. Bardzo trafne spostrzeżenie. Podoba mi się.
A dziękuję. Tak, to mówię z autopsji, bo sama wiem, <laughs> że były sytuacje, które się po prostu wydarzyły i, i, i jakby nawet nie, nie to, co było najgorsze, na przykład nie te najgorsze słowa, które padały, mnie najbardziej zabolały, tylko inne. No i to jest wskazówka, tak? <laughs>
No i to też warto zapamiętać.
Tak. No i co? Odwagi. Odwagi, towarzysze, w zadawaniu pytań i w odpowiadaniu sobie w, zgodnie, w zgodzie ze sobą, zgodnie z prawdą.
Jeżeli macie do nas jakieś pytania, też o to chętnie odpowiemy.
Tak.
I, i do usłyszenia za tydzień.
Pa.
Dziękujemy za wysłuchanie kolejnego odcinka Rozmów Wewnętrznych.
Będziemy wdzięczne, jeżeli podzielisz się tym podcastem ze znajomymi i zasubskrybujesz nasz kanał. Cieszymy się, że z nami jesteś.
Do usłyszenia za tydzień.